Cześć widzowie, witam Was na kanale Muzeum Motoryzacji Wena. Kwestia Ferrari, które już w sumie skończyliśmy. Ferrari było malowane, potem po drobnych poprawkach, yy, jakieś takie przecieranie papierem, yy, drobna polerka. No i co, no widać jak się prezentuje, mi się podoba. Yy, mam nadzieję, że Wam też również się spodoba tam na ekspozycji. W środku ładnie wysprzątany, proszę sobie zobaczyć.
Panie Mariuszu, czego Ciebie nauczyła praca przy Ferrari?
Yy, cierpliwości, naprawdę potrzeba dużo cierpliwości. Szczególnie, że tutaj też był nałożony lakier bezbarwny na akryl, co mnie i Darka bardzo zaskoczyło. Tam wiadomo, tarł papierkiem, a tutaj mleko idzie, a nie czerwona farba. I no, to było zaskakujące. Teraz czas na Warszawę.
Naprawdę?
Naprawdę. No tutaj już moi koledzy przyprowadzili ją. Przynieśliśmy wszystkie części z tamtego warsztatu starego. No i w tym miejscu będziemy ją składać.
To chodź, pokażemy widzowi, jak to w ogóle w środku wygląda.
Można sobie obejrzeć, proszę bardzo, tutaj miejsce do spanka. Jakby ktoś się zmęczył w czasie podróży lub dotarł już do miejsca docelowego i musi zrobić nockę. Tak.
Ale powiem Ci, że mi się bardzo podoba ta kombinacja kolorystyczna.
Tak.
Biały z tym błękitem wygląda naprawdę rewelacyjnie.
Proszę bardzo. Także przy tym jest też troszkę roboty. Uwiniemy się, damy radę, damy radę. No, troszkę wiary, troszkę wiary i cierpliwości.
Nie wszystko naraz, ale zobacz, jak się zrobiło na warsztacie u Was kolorowo.
Cierpliwości. Nie wszystko naraz.
Tutaj błękit, za Tobą auto czerwone
Tutaj czerwień, tam Wartburg taki kremowy.
i to najmniejsze auto. A co o tym sądzisz?
Ciekawy projekt. Szef nas zaskoczył z tym, że tak powiem. Nie spodziewaliśmy się tego, że będziemy mieć od zera całkowicie będziemy musieli zbudować samochód.
Mm. A stań obok niego, to od razu zobaczymy, ile to masz wzrostu?
sto osiemdziesiąt cztery centymetry, jakoś tak.
No.
Dla chcącego nic trudnego, ale ja bym się tam nie pakował.
Nie dałbyś rady chyba.
Myślisz?
No, wydaje mi się, że tak. W tym Top Gearze, nie?
Dobra, on jakiś taki... Jakiś, a, w Top Gearze było faktycznie.
Tam jeździł Clarkson i on ma metr dziewięćdziesiąt z haczykiem, także jakimś cudem się do niego zmieścił, a jak on się zmieścił, to my też się zmieścimy.
Yy, Clarkson i... Tak, tak, no. Coś tam. A to ten sam w tym samym jeździł?
Ten sam model, ale nie ten sam egzemplarz.
Aha, no, no, no. Może kiedyś, jak już go poskładamy, to wszyscy po kolei będziemy testować, kto się zmieści.
Uważne oko widza zauważy, że Peel już jest w znacznym stopniu złożony. Tomek tak pociągnął robotę, że gdyby nie brakujące części, to projekt chyba byłby już skończony. Robota idzie z kopyta.
Ha, no idzie, idzie powolutku, powolutku Kamilku idzie, wiesz, my się tutaj nie, nie obijamy, jak to się mówi, nie? A co tam u ciebie, jak tam weekend ci minął?
A w miarę tak rodzinnie, spokojnie, trochę pracowicie.
A co robiłeś?
Byłem na jednej małej imprezce.
A, no coś mówiłeś tam w piątek czy w sobotę.
No i wszyscy pytali tylko, kiedy Leszek z tym Wartburgiem, ale naprawdę, nie?
Ale ty się wkręciłeś z tym zakładem.
Yy, wiesz co, ja sobie sam sobie zrobiłem pod górkę, bo ja mam, mam nagranie, że mówię Leszek, ale na plaka to się nie liczy.
Słuchaj, kurde, jak...
Śledzia możesz iść zamawiać, bo już odpalił, ale na plaka, pompka coś.
Nie, na plaka się nie liczy.
No ale, ale, ale palił.
Liczy się.
Już rura śmierdziało z rury wydechowej. Także
Na plaka się liczy czy nie liczy?
Oczywiście, że się liczy.
tak.
Przecież takie auto odpalało tylko na plaka.
No, kiedyś.
No.
Niestety. Także przegrane.
No ja tak wiesz, bo ja nie jestem kłótliwy.
Ale powiem ci, że się wkręciłeś, bo on dopiero dzisiaj, słuchaj, popatrz, on dopiero dzisiaj gaźnik czyścił. Że on, on na plaka odpalił, chwilę pochodził, cię wkręcił, a ty te śledzie musiałeś jeść. On jeszcze jest w proszku z tym. Słuchaj, przecież cały układ paliwowy nawet nieruszony. Zbiornik wyciągnął. Zobacz. Że to wszystko jest jeszcze nieruszone. To ile już trzy i pół miesiąca będzie, nie? Ale wiesz, my tam Leszka nie gonimy do roboty.
No ale odpalił na sztukę?
On ma... No odpalił, no ale to wiesz, mogłeś te śledzie na sztukę zjeść, co nie?
Odpalił.
No zrobił cię po prostu jak małego Jasia, jak to się mówi. Zrobił ci z ciebie małego Jasia. Słuchaj, a jak już nagrywasz, to może pokażemy widzom.
Mhm.
Generalnie to mamy też fajną dokumentację. Tam na stole była ta dokumentacja, chodź ci Kamilku pokażę. Jeszcze znaczki plastikowe od nowości. Tu reklamóweczka. Yy, mapka jakaś. Yy, bo wiesz o co chodzi? Ten pan nam dał zdjęcia, jak ten Wartburg stał gdzieś tam pod jakąś wiatką. No, katalogi wszystkie, Kamilku. No to jest nasz ten żółty. Ale on miał dwa kolory, ten nasz ma jakieś takie dwa kolory. Takie odcienie fajne. Jaśniejszy, ciemniejszy. Gdzieś trafił do jakiegoś youtubera tam. Porko torba. E, to damy zaraz naszego tam działu P R L-u.
No.
A, widzisz, ten żółty był tańszy. jedenaście tysięcy dwieście czterdzieści dwie marki z Mehrwertsteuer. czternaście procent kiedyś było Mehrwertsteuer, teraz jest więcej w Niemczech. To jest V A T, nie?
dziewiętnaście chyba.
I to jest, i to jest dziewięćdziesiąty pierwszy rok, marzec. Tu wszystkie pisma, zamówienia. A, czekaj. Słuchaj. Bo to był dealer, yy, znaczy dealer, handlarz tych samochodów, Wartburgów w Niemczech, na, w D D R-ach. I to jest ulotka z tamtego, bo mi tłumaczył ten Niemiec, to jest ulotka reklamowa z tamtego roku, dziewięćdziesiątego pierwszego. I, i zobacz, i to jest taka młoda dziewczynka, no to ona ile może mieć tutaj, pięć sześć lat?
No, tak będzie.
I my teraz od tej pani kupiliśmy te Wartburgi.
Nie.
Tak, to była córka właściciela tego salonu. To nam dała właśnie na pamiątkę. Fajne.
Fajnie, no, fajna historia.
Fajna pamiątka. Czekaj, ale jeszcze mamy tutaj zdjęcia. No Leszek ma nawet zdjęcia dokładnie, jak to skręcić. Jeszcze mamy zdjęcia, jak on tutaj, Kamilek, wyglądał, jak stał pod wiatką. No, to są wszystkie ulotki, właśnie to jest ta córka, nie?
O, tu są te zdjęcia. Dobra, mamy. Farkcej brief. Fajnie w tych briefach jest wszystko też opisane. Tu jest na przykład jedna pozycja we wszystkich briefach. Prędkość maksymalna sto czterdzieści jeden. <laughs> Zawsze lubię tu zaglądać, jaką ma prędkość maksymalną samochód.
Dobra, i to jest ta wiata, tak?
Tak, i one stały pod tą wiatą. Trzy sztuki były fabrycznie nowe. To jest ten nasz żółty i dwa te szare.
Mhm.
Ten, co, co Leszek pierwszego robi.
To jest ten, dobra, pierwszy, pierwszy Leszkowy, a to jest ten, co przyjechał ostatnio.
Bo jeszcze jest trzeci też. Tak.
Popatrz, a ja myślałem, że on tak ze starości wyblakł, a nie.
Nie, on ma takie malowanie dwukolorowe.
Mm, fajnie.
Widzisz, Kamil? To, to ten jest jeden z dwóch, które stały pod wiatką,
Mhm.
a ten jest żółty, który stał pod chmurką, pod drzewem.
Pod chmurką.
No i zobacz, jak, jak on wygląda. Taki meszek oryginalny. W ogóle koncepcja jest taka, żeby odpalić, znaczy on odpala. Niemiec, Niemiec twierdził, że odpala, więc wystarczy go odpalić, no zrobić wiele rzeczy, hamulce, nie hamulce, ale i takim jeździć, w ogóle go nie myć. Zostawić go tak, jak jest.
No to byłoby super właśnie.
No cały skarb to jest właśnie to, że on już tak wygląda z tym mchem.
Tak.
Przecież tu jest, zobacz, że mchu.
No to pokazywałem właśnie ostatnio, tak.
trzydzieści trzy lata. Dobra.
Chrystusowy. Ty czekaj, a Tomek, a dojdziemy do tego, który pod tą wiatką to jest nasz? Czy one są dwa takie same, identyczne?
One, wiesz co, ciężkie. Chociaż czekaj, jeden, a nie, no takie same są. Ciężko, ciężko Kamilku, Kamilku stwierdzić. Kamilek!
Tak.
Słuchaj, my jeszcze raz po raz kolejny dziękujemy Neotools. Zobacz, jakie mamy tutaj wszystkie sprzęty, jakieś stoliki. Naprawdę oni fajne te rzeczy robią. Mega.
Wróćmy jednak do budowy Peela. W zestawie brakuje kilku strategicznych części i musimy czekać na nową dostawę. Natomiast Tomek, nie patrząc na braki, uzbraja Peela, oceniając, że jest to projekt
Na cztery dniówki, nie? Na cztery... No Leszek się wkurza, wiesz? Leszek mówi tego, wy Peela skończycie, nie? A ja jeszcze Wartburga. No, no, no wiesz, my Peela kończymy, on, on dopiero gaźnik czyści.
No bo tam ktoś się śmiał w tym poprzednim odcinku, że prędzej tego Wartburga od nowa zrobili, jak on go naprawi.
<laughs> No. Ale nie, Kamil, to jest, wiesz, to jest, tu każdy przychodzi zdjęcia sobie z Leszkiem, wiesz, to, to się nie ma co, jak to się mówi, Kamilek, dziwić, nie?
Dziwić. Ale ja wam powiem, że na moje szczęście to chyba nie przyszły wszystkie, wszystkie części, prawda?
No właśnie, czekamy na części od Peela.
Mhm.
Kurde, nie wiem, ci Anglicy, ja nie chcę żadnego Anglika czasami obrażać, nie? Ale oni mają tak wywalone na robotę. Jak ty, Kamil, widzisz to?
No widzowie, jest taka sytuacja, że myśmy bardzo się ucieszyli z tego powodu, że paczka przyszła po ośmiu miesiącach, ale szybko okazało się, że no przyszła, tylko że niekompletna.
O, spadło. No.
No.
I teraz czekamy na dalszą partię części. Ale tyle, ile części jest, to tyle zmontujecie, tak?
Tyle zmontujemy, nie?
Bo tutaj zobaczcie, jest tak. We wnętrzu jest kierownica, jakby deska rozdzielcza. Tutaj widziałem po tej stronie, że jest również dźwignia hamulca ręcznego.
Idź tam z Leszkiem, Kamil, idź z Leszkiem uzgodnij z tymi śledziami. No bo on cię wkręcił z tymi śledziami, mówię ci.
No tak też widzowie właśnie mówili, nie wiem, no.
No. Leszek! Ty paliłeś tego Wartburga wtedy na plaka, czy normalnie z tego, z pompki paliwowej, z gaźnika? Na plaka, aha.
Zaraz będzie palony na benzynę.
Lesiu, ja tam afery nie chcę kręcić, nie? Ale jest taka burza w komentarzach, że odpalenie na plaka się nie liczy.
Że? Aha, o. No to będziesz miał dwa razy jeszcze ten.
No i... Nie, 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 dla mnie się liczy, dla mnie się liczy, dla mnie jest okej, ja nie...
Nie, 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 tak? Aha. Jeszcze raz będziesz jadł śledzie, nie?
Nie ma żadnego problemu, dla mnie sztuka jest sztuka.
No. Tak jest.
O, jeść, spróbować. W oczach się dwoi, ale tylko ilość Wartburgu, bo nie twoja robota. Tam jest kolejny do roboty.
Nie, nie wiem, czy przeżyję następnego.
No bo ten miał być gotowy, nie? Już.
No miał być, ale chodzi o to, że,
No o co chodzi, no?
że takie łapanie, dokręcanie.
Mhm.
A ja pierdziu, bandziu.
Wczoraj mieliśmy taką też miłą sytuację, bo przyjechali państwo, chyba z dziesięć osób, delegacja z miejscowości nazywa się Pieszkowo. A miejscowość Pieszkowo, to Leszek pochodzi z Pieszkowa i oni są bardzo dumni, że Leszek, wiesz, mieszkał w takiej miejscowości, nagle tutaj jest głównym mechanikiem od Wartburgów i oni wczoraj tu przyjechali. No weź Leszka podpytaj, podpytaj go. Naprawdę było miło, sympatycznie.
No tak bywa w życiu, no.
To pozdrów Pieszkowo od razu.
A Pieszkowo mogę...
Ile tam jest domów?
W Pieszkowie to nie wiem, bo teraz się rozbudowuje.
No ale wtedy jak ty mieszkałeś?
A to było dwieście chyba dziesięć.
I ty od ilu lat tam nie mieszkasz już?
No piętnaście lat.
Tak? Ale wiesz, ludzie cię pamiętają, przyjechali całą delegacją wczoraj.
No, dobrych ludzi zawsze się pamięta.
<laughs> Tam do tej pory rocznice mają takie, imprezują, jak o, o, od kiedy Leszka nie ma. Leszek, nic się nie przejmuj, ważne, że cię pamiętają i do ciebie przyjeżdżają.
Dzisiaj też byli koledzy z Lubina, z moich stron.
Skąd? No bo ty masz ty kumpie, bo ty co chwilę robotę zmieniałeś.
No jak?
Pogadali. Pogadali?
Pogadali.
Pogadali.
Leszek, jak cię nie pamiętać, no?
Na chwilę zostawmy życie warsztatowe i wyjdźmy na zewnątrz muzeum. Odwiedził nas Kuba, miłośnik francuskiej motoryzacji, który przywiózł do muzeum niezwykle ciekawe rzeczy, a przy okazji opowie nam o swoim Citroenie X M.
dziewięćdziesiąty dziewiąty rocznik, Ze mną jest to praktycznie od dwa tysiące dziesiątego roku, a kupiłem go w dwa tysiące dziewiątym w grudniu, ale w styczniu po niego pojechałem. A,
Powiedz mi, bo widzów na pewno najbardziej zainteresują wszelkie modyfikacje w tym samochodzie.
a tak, modyfikacje. No to tu mamy w normalny Citroen, jak wyjrzycie sobie w Google, inaczej trochę wygląda. Tu jest tak zwany pakiet dodatków, czyli e, według polskiej kultury mówi się na to <laughs> agrotuning. Jest dodatek e, przedni Zendera, oczywiście przerobiony, bo to jest wersja jedynkowa. Dwójka miała trochę inny tą nakładkę, bo to jest nakładka. Miała trochę inną, ale dostać było w tym czasie, kiedy montowałem, bardzo trudno, więc zderzak przedni został przerobiony. Progi boczne, no to jest akurat oryginał e, Citroena. Były trzy firmy, które robiły e, te nakładki, więc udało mi się dostać oryginały. Kolega z Olkusza, pozdrawiam, właśnie mi je przywiózł. No wiadomo, są troszeczkę poobdzierane, dlaczego? No krawężniki, bo on po prostu też potrafi, można powiedzieć, usiąść. E, też tak samo jest dokładka tylna zderzaka tego typu. E, no i oczywiście nakładka tylna, żeby był lepszy docisk przy, przy startowaniu. Z niemieckiej firmy, już mogę powiedzieć, Zender, nie? Felgi są w sumie dedykowane do niego. Exip, firma, któraż niemiecka, rzadko.
Powiedz mi, z czym się wiąże życie z Citroenem?
Przeglądaniem stron <laughs> internetowych, szczególnie różnych portali aukcyjnych, bo w Polsce praktycznie już nic nie ma do niego. Jeżeli coś, już tylko używane rzeczy nowych praktycznie nie są dostępne, chociaż czasem wyskoczą coś, ktoś tam coś znajdzie. Cały czas szukanie, szukanie, notoryczne szukanie, szukanie. Powiedzmy sobie krótko, żeby utrzymać ten samochód, trzeba mieć praktycznie um, garaż albo piwnicę części zamiennych, najlepiej nowych, bo wiadomo, jak włożysz nowe, to wiesz, że to pojeździ. Dlatego szukam, staram się nowych części szukać, żeby to utrzymać cały czas w eksploatacji. Bo powiedzmy sobie, samochód jest dosyć trudnym, jest koszmarem mechaników. A zwykły mechanik nie jest w stanie tego ogarnąć, bo na stacji diagnostycznej szukają płynu do, do płynu hamulcowego, który, gdzie tutaj praktycznie nie ma. To wszystko jedzie na, tak jak w D S-ach, na jednym oleju typu L H M, więc jak płynu nam L H M zaczyna brakować, wiadomo, pierw tracimy wspomaganie kierownicy i potem pod resztę podzespołów, a na końcu hamulce. Czasami widać, że te samochody siadają, bo w tej chwili on jest, normalnie stoi, tak jak do jazdy, nie? Bo też może jest tak zwany tryb, jak w D S-ie, tryb serwisowy górny i tryb serwisowy dolny.
Mhm.
No, a oczywiście teraz ma w tej chwili antyopad. W te pierwsze wersje Citroena nie miała antyopadu, więc one po zgaszeniu silnika potrafiły w ciągu, nie wiem, pięciu, ośmiu minut po prostu całkowicie oklapnąć na dół, nie?
Chodź, może przejdziemy do wnętrza, co?
Wnętrza chcesz tam zobaczyć.
Bo tam zdaje się, to podejdź z tamtej strony.
Tam nic, nic ciekawego, mówię, samochód jest umorusany, jak zauważyłeś.
Ja tego nie zauważyłem. Nie?
Ja tak, ja widzę.
Pro, proszę, proszę w moje usta takich słów nie wkładać.
Fotel, fotelik, fotelik dla dziecka, powiem tak, a jeżeli chodzi o Citroena, rewelacyjny samochód dla małych dzieci. Moja córka ma pięć lat, wystarczy ją posadzić w ten fotelik, czy tam z tyłu, czy z przodu. W ciągu pięciu sześciu minut po prostu mi zasypia w samochodzie. No, rewelacyjny samochód dla małych dzieci, zasypiałem raz, dwa, trzy. To jest ponton, to się płynie po drodze, nie czuje się w ogóle dziur. Tak jak Citroen w latach dziewięćdziesiątych miał swoją kampanię reklamową, Citroen, polubisz każdą drogę, i miało to sens. Naprawdę, jeżeli chodzi o zawieszenie, rewelacja. Jeżeli chodzi o nowe samochody, nie dają tej smaczku, tego komfortu jazdy. To jest wersja bieda, od razu mówię. Tu nie ma, oczywiście zaślepki są, bo to jeszcze był ten w wersjach, proszę sobie wyobrazić, od dziewięćdziesiątego czwartego roku już wsadzali tutaj tempomat. Ręczna skrzynia biegów, oczywiście też był automat. Radio sterowane oczywiście też z kierownicy, wspomaganie elektryczne, szyby przednie, tylne, to już jest tak zwany Korbotronik. W tej wersji co mogłem dołożyć, tylko dołożyłem jeden wskaźnik turbo. W pierwszych modelach był ten wskaźnik, w dwójce C już tego, wiadomo, zaczęli zubażać te samochody, bo się tak dobrze nie sprzedawały. Jak to się mówi, to jest zemsta niemieckich inżynierów za czterdziesty piąty, bo tu była instalacja Boscha i lubiała w tych pierwszych modelach robić
Płatać figle.
no i to dosyć mocno, dlatego te klienci się troszeczkę zniechęcili do tego samochodu. Zresztą on był strasznie cholernie drogi, nawet jak patrząc na katalog cenowy z A S O Citroena z dziewięćdziesiątego roku, dziewiątego roku, to za ten samochód można było, jeżeli pamiętam, na polskie, to wtedy trzeba było za niego dać ponad sto trzydzieści tysięcy w wersji tak zwanej już podstawowej. Silnik chyba dwa i pół turbo diesel, gdzie Ford Focus chyba kosztował wtedy, nie pamiętam, chyba sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt tysięcy bez klimatyzacji, więc ogrom cenowy był straszny, więc z tego co pamiętam w Polsce tylko się dwie sztuki sprzedały tego samochodu, dlatego nie znajdziemy nigdzie żadnej instrukcji obsługi tego samochodu w języku polskim. Chociaż na necie dziś krąży, że ktoś kupił w Polsce i akurat specjalnie Citroen a, przetłumaczył go na język polski, chociaż tego katalogu nigdy nie widziałem, nim trzymałem w ręce, jeżeli już coś, to tylko wersja no, zeskanowana, prawda?
Mhm. Powiedz mi proszę o tym drewnie, bo poza kamerą mówiłeś, że do roku dziewięćdziesiątego siódmego zdaje się, tak?
Bo w dziewięćdziesiątym siódmym do drugiej połowy właśnie wkładali już plastikowe drewno, więc całe te, cały ten tunel był już plastikowy. No wiadomo, no, czy nowsza wersja była bardziej zubażana. Inaczej spawy wyglądały, ta blacha była cieńsza. Najlepsze roczniki to dziewięć cztery, dziewięć pięć, naprawdę blacha była grubsza, te spawy były lepsze, lepsze.
To chodźmy pod maskę, zobaczmy jeszcze, bo tam też są przecież ciekawostki.
Tam nic nie ma, brudny silnik.
No to proszę Państwa, za chwilę zobaczycie, za chwilę zobaczycie, jak wygląda brudny silnik.
Nie, bez jaj. Nie, on, powiem tak, ja, ja go odkurzyłem, odkurzyłem, no ile jeżdżę nim do chyba jakieś dwa tygodnie, dopiero on stał w sumie, większość czasu w, w garażu stoi, nie?
No, silnik dwa jeden Turbo Cox, jak to się mówi.
Także teraz rozumiecie, tak, to poczucie humoru, że silnik jest brudny.
Tak.
Mhm.
Brudny, czy no brudny, no zakurzony, powiedzmy, zakurzony, zakurzony. <laughs> Jajecznicę można smażyć. E, nie, to jest dwa jeden turbo diesel na Boschu, bo tu był docelowo wcześniej był pompa Epic, która naprawdę sens powiek, e, gdyż ta pompa nie lubi bardzo mm, powietrza, więc te samochody chodziły dosyć tanio w Niemczech czy we Francji, bo te pompy po prostu były pierdliwe strasznie, więc samochody były bardzo tanie. Można było kupować jeszcze w, po dwutysięcznym roku naprawdę za śmieszne pieniądze, tylko przez to, że pompa była tam wtryskowa Epika. No. Dlatego Epic został wyrzucony, włożony Bosch i moje problemy się skończyły, jeżeli chodzi o odpalanie no, samochodu, bo przychodziły temp- niskie temperatury, powiedzmy <laughs> było minus sześć stopni w komputerze, bo tu można podłączyć komputer diagnostyczny. Pisało, że nie można odpalić silnika w związku z tym, że dla bezpieczeństwa była temperatura pokazywała minus dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć stopni. Natomiast przy temperaturze już jest minus cztery spokojnie odpalał ten silnik, ale tak klekotał, że mówię, dostawał powietrza gdzieś z boku, no i przy, potrafił się zacinać w czasie jazdy przy dodawaniu gazu. Nawet potrafił zgasnąć, więc chodzi o też bezpieczeństwo, więc Epic poszedł do śmietnika, czyli no, mówiąc krótko. Co jeszcze?
Powiedz mi, skąd części brać do takich Citroenów?
Ha, części? Najczęściej części można dostać jeszcze używane, ale teraz ceny dosyć podskoczyły. Mm, no lepiej Francja, no ale niestety zdobyć kontakt z Francją jest dosyć trudno, chociaż tam mieszka półtora miliona Polaków, to trafiamy najczęściej na ludzi na Podlasie. Nie, ciężko się z nimi dogadać. Na szczęście mam kolegę Remiego, pozdrawiam, który pomaga mi w utrzymaniu tego samochodu. Ja wyszukuję pewne części na portalu francuskim i on mi to ściąga do siebie, a potem jak już z tego się nabierze dosyć spora paczka, no to wysyła mi do Polski.
A powiedz mi proszę, do czego to służy?
No to jak w każdym Citroenie, prawda? Tu mamy sprawdzanie poziomu L H M-u. W tej chwili on jest na, na, normalnej, na normalnym trybie, więc nie widać tego. Natomiast jakbym dał tryb serwisowy górny, to pokaże nam y, ten grzybek, gdzie on powinien być. Jeżeli jest między tymi y, dwiema czerwonymi obejmami, no to znaczy, że jest dobrze, że jest poziom L H M-u w, w normie. Ale mówię, specjalistę znaleźć, żeby to samochód ogarnął, to naprawdę szukać ze świecą. Jest paru specjalistów w Polsce. Tak naprawdę laweta i wysyłam do zaprzyjaźnionego, tak zwanego oswojonego mechanika do Lublina i on po prostu potrafi przywrócić w sumie do żywych ten samochód. Jeździ, jeździ, jeździ. No mówię, mam go już sporo czasu, trochę mi nerwów popsuł, ale czym więcej włożyłem pracy, siły i serca, samochód Um, mówiąc krótko, da się utrzymać w, w ciągle eksploatacji, nie robi mi jakichś dziwnych numerów. Że mogę, jak tak, tak stwierdziłem dzisiaj rano, a przyjadę sobie do Oławy. No i wsiadłem i przyjechałem do was i wiedziałem, że dojadę. Mówię, trzy lata zbierania części, żeby można było praktycznie wszystko wymienić, czyli siłowniki przednie, siłowniki tylne, przewody hydrauliczne, które najczęściej strzelają po już tylu latach, bo to wszystko jest w metalu. Strzelają, dlatego też ten L H M potrafi nam w, w nieoczekiwanym momencie po prostu rurka strzelić i koniec jazdy. W tej chwili zostało to wszystko wymienione na miedź i jest święty spokój, nie? A, jeszcze jedna rzecz. Podczas poszukiwań w sumie różnych części tego, a, katalogów w Polsce udało mi się nabyć tutaj z, od wnuka człowieka, który pracował w F S O. Yy, udało mi się nabyć naprawdę śmieszną przez pieniądze instrukcję do waszego D S A. Naprawdę dziewiętnastki. Naprawdę książka jest w idealnym stanie. Naprawdę ktoś to o to dbał. Nic nie jest e, brudne. Praktycznie jakby, no można powiedzieć, jakiś czas temu została przekazana. Naprawdę, jeżeli tak mechanik w tych latach obchodził się z książkami, to wielki szacun, to powinno być pełno plam olejów, zabrudzone. Tu jeszcze jakaś fakturka jest. Proszę. Mm. Dlatego wam przekazuję to, wam się przyda.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Wam wasz minister na pewno to bez problemu ogarnie. Będzie mu łatwiej serwisować waszego D S A. Bo wiadomo, te schematy, instrukcje są w internecie, można pobrać w P D F-ie i wszystko, ale to jest co innego, jak niż masz oryginalną książkę serwisową, jak zmienić sfery. Na przykład tak samo u mnie też w tym cytrynie się zmienia sfery, specy-, specjalny klucz. Tam widzieliście na masce, jak otworzyliśmy maskę, te zielone kulki, tak się zdejmuje sfery. No tu jest pełna dokumentacja, jakie ciśnienie, jak dokręcać śruby. Praktycznie jest wszystko do ogarnięcia. Natomiast jedno jest ale, jest po francusku. No i oczywiście też pokazane są, jakie mamy narzędzia użyć do tej naprawy.
Ale minister Leszek y, parle français.
No to fantastycznie. <laughs> No i tu mam, wiadomo, cały układ kierowniczy, na przykład jak tutaj jest. Co i jak z czym się je, żeby było mu łatwiej. Przyjemnej lektury życzę.
No to w imieniu całego muzeum bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Jak ma mi leżeć na półce i się kurzyć, to lepiej wam dać, bo mi to po co. Miłego. Dzięki.
Bardzo dziękuję.
Cześć.